Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na czytanie z kart Tarota na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Moi drodzy, ym, czytania mam nadzieję będą krótkie i ym, takie ym, pogodne i przyjemne dla wszystkich. Jeśli w zeszłym miesiącu, w sierpniu nie wydarzyło się nic, co mówiłam poprzednio na kanale, czyli na przykład dla baranów nie wydarzyło się tak, jak, jak karty przekazywały, to znaczy, że albo ta energia jeszcze nie nadeszła i gdzieś dopiero na Was czeka, albo po prostu trzeba zerknąć też na film, w którym macie ascendent albo jakieś inne ważne planety, chociażby na przykład Księżyc, nasz główny satelita. Do takich filmików właśnie, gdzie, gdzie macie je umiejscowione, w jakich znakach i tam może zerknąć, bo czasami właśnie jest tak, że po prostu realizuje się coś, co jest dla waszego ascendentu, a nie dla znaku słonecznego. I czasami po prostu karty nie realizują się w ogóle, a to też jest efekt tego, że czytanie jest po prostu ogólne dla wszystkich, a nie typowo indywidualne. Więc tak słowem wstępu, zaczynamy wrzesień, moi drodzy, miesiąc szkolny. No i myślę, że bardzo szybko przyjdzie jesień w tym roku. Zacznie się robić chłodniej, więc ku pokrzepieniu serc, mam nadzieję, te czytania będą. No dobra, moi drodzy, to tak gwoli wstępu i za chwilę widzimy się z poszczególnymi znakami zodiaku. Witam serdecznie wszystkie panny na kanale Kota w Pierniku i zapraszam Was, moi drodzy, na czytanie z kart Tarota na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Karty mam potasowane i już zaczynamy, co by nie przedłużać. Moi drodzy, moje drogie panny, jaki ten miesiąc dla Was będzie? Jakie stoją przed Wami wyzwania? Jak powinniście reagować na te wyzwania? No i zobaczmy, może rada, może ostrzeżenie, może hmm, coś. Na dole w tle czytania mamy pięć pucharów. Coś się rozlało. Czegoś było za dużo. Jakieś emocje, które spowodowały nasz żal. Ktoś tutaj jest smutny. Król jest smutny, bo mu ktoś podebrał y, kobietę. Hmm, ciekawe. Dobra, lecimy z tematem. Ten miesiąc dla Was, moi drodzy. Trzy miecze. Dużo nauki. Dużo nauki, wzięcie jakiejś odpowiedzialności yy, na siebie, ale i też ruszanie yy, do przodu z kopyta, yy, pomimo wszystko, pomimo trudności, pomimo yy, sytuacji, które są niemiłe, nieprzyjemne i, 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 i w ogóle. Karta Trójki Mieczy mówi, że kiedy chcesz coś osiągnąć, musisz obrać właściwy kierunek. Musisz sprecyzować swoje cele. Nie zawsze będą towarzyszyły nam sprzyjające okoliczności, nie zawsze dostaniemy możliwości w życiu i nie wszystko będzie szło zgodnie z naszym planem, z naszymi oczekiwaniami. Czasami po prostu trzeba będzie przejść przez bardziej wyboistą drogę, niż nam się wydawało wcześniej. Trójka mieczy mówi, że powinniśmy zdecydować o tym, czy dalej w ogóle iść, czy dalej ten kierunek jest dobry. Ym, czyli trzeba ocenić totalnie, realnie sytuację. Ym, ta karta pokazała się Wam po to, żeby Wam pokazać, że okoliczności w Waszym życiu obecnie nie są całkiem sprzyjające, ale to nie znaczy, że, że nie ruszę z kopyta, nie? To nie znaczy, że ja czegoś nie zrobię. To nie znaczy, że ja nie stanę okoniem. I te trudności, które pojawią się, mogą być mogą być dla nas niełatwe, nie, nie, nie lekkie, dlatego że Trójka Mieczy też mówi o tym, że poniekąd gdzieś jesteśmy mało, mniej odważni niż zazwyczaj. Lew mało odważny, aż mi się po prostu wierzyć, moi drodzy, nie chce. Ale tak jak mówiłam już przy poprzednim jakimś tam znaku, gdzieś tam było, trzeba skierować miecz w, te, w tę stronę, z której yy, wypływa to, co jest złe. Czyli skieruj miecz przeciwko temu, co cię dotyka, co cię rani, co cię niszczy. Tam ten miecz powinien być skierowany. Yy, trójka mieczy będzie mówiła, żeby mm, szukać pomysłów, szukać idei, szukać rozwiązania yy, yy, i pomysłów takich, których realizacja jest rzeczywiście możliwa w życiu.
Ym, Trójka mieczy pozwoli Wam w tym miesiącu nauczyć się stawiać czoła niesprzyjającym okolicznościom, moi drodzy. Nauczy Was cierpliwości i pozwoli też w łatwiejszy sposób zaakceptować cierpienie. Tak jak mówiłam w poprzednim, gdzieś tam, w którymś filmie, że trójka mieczy może pozwolić nam na zaakceptowanie cierpienia, bo cierpimy w życiu wszyscy. Niezależnie od tego, czy jesteśmy szczęśliwi właśnie teraz, czy jesteśmy mniej szczęśliwi. Nawet jeśli jesteśmy mniej szczęśliwi, to, to też cierpimy, tak? Jeżeli jesteśmy bardzo szczęśliwi, szczęśliwi, to wystarczy jeden, jedno wspomnienie jakieś takie nieprzyjemne, tak? Utraty kogoś chociażby. To też może wywołać w nas cierpienie naszego serca na przykład, nie? Albo naszego rozumu, które, który może mieć trudność z zapanowaniem nad y, rozsądek na przykład, nie? Może mieć trudność z zapanowaniem nad emocjami. Y, karta Trójki Mieczy będzie mówiła też o tym, że czasami warto jest płakać nad czymś, co, nad czym jest warto płakać. Właśnie, dokładnie. Y, to jest też karta pracy intelektualnej, myślenia, nauki. Dobra karta dla y, osób, które będą zamierzały zdawać jakikolwiek egzamin w życiu. To jest dobra karta na pracę intelektualną i na robienie porządku w życiu. Po prostu robienie porządku w życiu. I pamiętajcie, kierujemy miecz tam, gdzie jest coś, co nas rani, co nam szkodzi. Wyzwanie w tym miesiącu. Księżniczka świętych, o Boże, okręgów. Księżniczka świętych okręgów, czyli paź denarów. Moi drodzy, wyzwaniem w tym miesiącu może być zrobienie pierwszego kroku w kierunku pozbycia się tego cierpienia, tych trudności, tak? Wygładzenia trochę tych, tej wyboistej drogi w życiu. Dokładnie. Praca będzie wyzwaniem. Trzeba będzie pracować nad jakimiś aspektami. Trzeba będzie pracować nad emocjami, trzeba będzie pracować nad uczuciami, trzeba będzie pracować w pracy, trzeba będzie pracować nad relacjami z ludźmi, trzeba będzie pracować nad dziećmi.
Paź denarów to karta pracy, ale karta, która mówi, że mogę być kim sobie tylko zamarzę, kim będę chciał być. Tyle. Karta pazia denarów może też mówić o tym, żebyśmy w wyzwaniu nam może pokazywać, moi drodzy, że jesteśmy nieświadomi kompletnie naszych zasobów i naszych talentów i nie umiemy skupić się na tym, co jest najbardziej dla nas wartościowe. To o tej karcie chyba tyle, jeśli chodzi o wyzwanie. A teraz jak, je, jak stawić czoła temu wyzwaniu? Piątka buław. No nie dać się. Po prostu piątka buław, bardzo dobra karta. Karta, która będzie, yy, kochani, w tym rozdaniu mówiła głównie o tym, że yy, walczymy z przeciwnościami losu i yy, szukamy w życiu to, co nas pasjonuje, szukamy w życiu pomysłów, szukamy w życiu idei, szukamy w życiu y, kierunku, y, szukamy rozwiązania na te wyboiste drogi, o których wspominałam cały czas. Y, karta y, piątki buław będzie nam mówiła, że y, co będzie nam mówiła, że musimy coś zmienić, y, szczególnie to, co nas ogranicza w osiągnięciu celu. Dokładnie. Y, Karta piątki buław może mówić, że odpowiedz na atak. Zawsze, zawsze odpowiadaj na atak. I y, realizuj się w codziennych działaniach, bo tylko to może naprowadzić Cię na dobrą drogę, na, na, na tą mniej wyboistą, na tą usłaną bardziej płatkami róż, a nie kolcami. Y, I karta piątki buław będzie mówiła tutaj, że pamiętaj, masz wolną wolę i naucz się z niej korzystać. Naucz się z niej korzystać. Yy, no tak. No i teraz co mamy jeszcze tutaj? Mamy kapłankę, czyli, yy, moi drodzy, jakąś tajemnicę. Yy, kapłanka będzie nam mówiła, że yy, ja bardziej sobie tak myślę, że tutaj yy, jako rada, żebyś, żebyśmy słuchali swojej intuicji, posłuchali swojego przewodnika, yy, tego wewnętrznego, który nie wywołuje w, w nas żadnych nacisków, nie krzyczy, nie, nie, nie naciska, nie, nie wywołuje w nas presji jakiejkolwiek, że trzeba za, za tym wewnętrznym głosem podążać i nie mieć żadnych wątpliwości, a to też może dać nam jakąś refleksję, może też pomóc nam zaakceptować obecny stan rzeczy. Moi drodzy, emocja, która najczęściej będzie towarzyszyła Wam w tym miesiącu.
Już mówię, od razu odkrywam. Rozpacz. No tak, czasami możemy rozpaczać. Czasami zdarzają się takie sytuacje, że jesteśmy po prostu zrozpaczeni. Nic nie jest w stanie nas uspokoić. Rozpacz. Rozpaczamy, kiedy czujemy się bezsilni, bezradni i pozbawieni szans. Dokładnie. Rozpaczamy po stracie czy wielkim nieszczęściu. Rozpaczamy, kiedy nie mamy już cienia nadziei, że będzie lepiej, że coś się zmieni. Rozpacz to stan, który można porównać do przepaści bez dna, w którym się stopniowo zapadamy. Patrzymy w dół, nie w górę i ta ciemność nas woła i pochłania. Rozpacz to jeden z etapów żałoby, zarówno tej po utracie kogoś bliskiego, jak też złudzeń, nadziei czy dobytku. Ym, I teraz, po co nam to uczucie? Bóg nie zsyła nam rozpaczy, by nas zabić, lecz by nowe pobudzić w nas życie. Pisał Hermann Hesse. Zwykle, kiedy za czymś rozpaczamy, uświadamiamy sobie dobitnie, jak bardzo było dla nas coś ważne i im dłużej trwa rozpacz, tym dłużej jesteśmy z tym czymś lub z tym kimś w kontakcie. Rozpacz, tak jak żałoba, jest nam potrzebna, by pożegnać to, co było i otworzyć się na nowe. No dokładnie, właśnie. Właśnie. Jeżeli będziemy za, zbyt długo rozpaczać, to, to nigdy nie znajdziemy wyjścia z sytuacji. A jak sobie z tym poradzić, moi drodzy? Co my tu mamy? Co? Co? Geniusz zła. Yy, zły geniusz. Prawdziwe zło jest bardzo poważne, ale zło szalonego naukowca nazywa się żartem. Cokolwiek rzuca na ciebie życie, możesz z tego żartować i śmiać się. Możesz być jak Rick, jak Frederick von Frankenstein. Albo jak przeciętny kot, który powoli bawi się szklanką przy krawędzi stołu. Szczęśliwe rzeczy przychodzą do tych, którzy żyją mniej dramatycznie i traktują je mniej poważnie. To jest taka naprawdę dobra rada dla lwów na czas września. Moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko. Dziękuję Wam serdecznie. Weźcie sobie do serca tę radę i żyjcie według niej we wrześniu. Trzymam za Was kciuki. Do zobaczenia. Pa, pa.